Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek po długiej przerwie z The Crew dwójeczki, tym razem właśnie e, raz na jakiś czas sobie właśnie odpalamy The Crew dwa i zaliczamy, co tam nowego nieraz wrzucą ciekawego, tak? Ja naprawdę gram może to raz na miesiąc, <laughs> raz na dwa. E, także tak, mamy tutaj do dokończenia w aktywnościach flashbacki, które były jeszcze nam zakryte. Pierw przejechaliśmy sobie dwa, później pikselowe kolejne dwa i teraz mamy pikselowe wyścigi kolejne dwa. Mamy tutaj e, jakiś tam chyba prehistoryczny świat, Forgotten Island i Freaky Night, właśnie to jest halloweenowy, także sobie właśnie idealnie nam wpasuje w te klimaty teraz halloweenowy, czas halloweenowy. Także tak, robimy sobie pierw ten, a później jako ostatni ten. Jeszcze mamy tutaj jedną rzecz, eee, Submit. Submit też jest tak jakby halloweenowy. O, niech nam tylko wejdzie. Pyk. Street Journey. I tutaj mamy do zgarnięcia za platynę właśnie taką dynię w tym. Ja tutaj pojedyncze rzeczy tylko mam zrobione, bo jak widzicie brakuje mi pojazdów, ale ja już tutaj nie kupuję tak jakby aut. I zresztą nie mam tyle kasy, bo jak rzadko gram, to i automatem też nie zarabiam, więc nie mam pojazdów, żeby robić te submity wszystkie, więc mi przepada. No dobra, wracamy do tych pikselowych wyścigów. Pyk. O, o, dobra. Także tutaj mamy zaliczone. Odpalamy sobie z-, zaginiony świat. Czym tu będziemy jeździć? Naszym Nissanem trzysta Z X, proszę bardzo. Czytuj szybciej. Mega, mega mi się podoba ten flashback, cała ta seria tych wyścigów pikselowych. Naprawdę super. O kurde, jak fajnie to zrobione jest. Kurde, jak mi tu zajeżdżają. Ale zobaczcie, jak to cudownie wygląda. Ja zamiast skręcać, to się rozglądam. Mega pięknie to wygląda. Te kości tam po lewej się ciągły, taki kręgosłup cały jakiegoś wielkiego zwierza.
O. Nie mogę się skupić na jeździe, naprawdę cały czas próbuję zauważyć każdy szczegół na drodze. dwadzieścia procent wyścigu mamy zaliczone. O kurde, jaki most. Jak naprawdę te odbicia, w ogóle refleksy wody w asfalcie, te światła jak się odbijają od tych ognisk. Ja mam ustawione Full H D, sześćdziesiąt klatek i wszystko na ultra, co się tylko da, nie? I naprawdę zacnie wygląda ta gierka, chociaż już jest stara. To naprawdę jara. Zobaczcie. O, i tu się ciągnie ten taki jakiś kręgosłup i tu po lewo mega, mega długi zwierz. To jakiś taki stonoga chyba, bo taka ogromna. O, ale mnie zarzucił. Bardzo fajnie jest to zrobione, te flashbacki. Za każdym razem jak ja ogrywam, yy, podniecam ja, <laughs> podniecam się, nie podniecam, <laughs> podniecam się, yy, bo fajnie, fajnie, naprawdę. Super pomysł na to ktoś miał. I tu w paszczę wjeżdżamy. Też tu kręgosłup i tak o, zarzuciło. Pieruny siarczyste. Każdym razem w tym samym miejscu mnie zarzucał. Tam jakiś zdradliwy ten zakręt jest jakoś dziwny. Ja teraz spojrzałem na mapę, ja, to, ja tam chyba jakoś źle jechałem. Bo nie wiem, czy nie było skrótu. Trzęsie mi się ziemia? O kurde. O kurde, strzęsła się ziemia i był ryk, słychać, jakby dinozaur nadciągał. Ej, petarda. Naprawdę, super.
I pyk, trzysta dwudziesta pierwsza ikonka. No i niech się zmieni świat na normalny. Flashback. Proszę bardzo. I w ogóle, no jak, zobaczcie to. Przed chwilą cały ten świat wyglądał całkowicie inaczej. A tu nagle nie do poznania, nie? Mega to zmienili, super. Dobra, lecimy następny. Aktywności, pyk. I ostatni halloweenowy podróż. Uuu, uuu, o kurde, już się zmieniło, fajnie. I wszystkie fury takie same, czerwone, pasami. Ale jaja. No to mamy Halloween w The Crew dwa. I w pajęczynę. Uuu. Tu jaki duszek. Kolejna pajęczyna. Niesamowicie też to zrobili. Jedynie jak się cieszą na tych trybunach. Uuu. Ej, tam pociągiem jechał ten duszek. O, zobaczcie, widzieliście? O kurde. Zaczynamy od nowa okrążenia, tak? Bo teraz było dobrze widać. Gram oczywiście na padzie. Tą gierkę nie gram na kierce. The Crew, Motorfest oczywiście jak najbardziej. Ale mam furę różową.
Uuu, no tak, klakson musi być. Zobaczcie. Uuu, czytałem moje powiadomienie. Pająk jest jakiś. Tarantula wielka w ogóle. Dajcie znać, jak wam się to podoba. Ogrywamy sobie odcinki z każdej gry, co zrobili i coś halloweenowego. Także zapraszam na mój odcinek z J D M. Tam też sobie ogrywaliśmy, co twórcy przygotowali nam halloweenowego, chociaż to jest tylko i wyłącznie demo, to i tak naprawdę coś tam dla nas przygotowali. Mamy tutaj The Crew dwa, też fajnie przygotowane pod Halloween. Wyliczone wszystko, tak żeby ten ostatni wyścig się praktycznie pojawił na czas halloweenowy. Ale rzeczy mi powpadało. Ile tego leci? Ej, dobry wyścig, co? Zobaczcie, ile tych części leci. Kurde, szkoda, że nie liczyłem. Pewnie z dwanaście części. No dobra, zobaczmy, co mi tutaj powpadało. Motorpasik do odebrania mamy. Tyk. <laughs> Z serduszkami wydech. Motorpasik, gdzie ja już jestem? Tutaj na dwudziestym dziewiątym poziomie motorpasa jest pięćdziesiąt. Więc jeszcze parę rzeczy mam do zgarnięcia. Muszę to kurczę dokręcić. Golfika coś zgarnąłem. Ciekawe, czy mi go przeniesie do Motorfesta. Eee... O, dwanaście, no osiągnięć tu mi wpadło. No i tak mam, zobaczcie, wszystko wylewelowane w tym aucie na złoto, z czego każdy afiks jest taki sam. No tu widzicie, bo zielone części wpadły, więc później sobie to ogarnę poza odcinkiem. Spojrzę. A to mam nowe auto, też zgarnąłem. Eee, Historii, tak? No tutaj zgarnąłem właśnie za ikonę. No, ja mam cieniutko, no. Mówię, ja przecież ledwo co w to zacząłem grać, później od razu Motorfesta zaczęliśmy grać. No i dobra, no chyba tu już to by było chyba na tyle, kurde. Ja z wami się żegnam, mam nadzieję, że się podobał odcineczek taki poglądowy, co nas tutaj czeka w The Crew dwa. Ciekawe, czy będzie w Motorfeście coś, raczej na razie chyba nie. Na pewno jeszcze jest E T S-ik dwójka do grania, nie wiem jak jest w A T S-ie, także do zobaczenia w następnych odcinkach, strzałeczka i do następnego, cześć.